Dzień dobry jeszcze raz. Jest niedziela dwudziestego dziewiątego września. Po południu, piętnasta. Wybrałem się do lasu, tym razem innego. Jakąś dogrywkę zrobić. Pozbierać niedobitki po tym, co, co, co zostało. No dziś wiadomo, weekend. Wszyscy w lesie. Ale coś jeszcze jest dla mnie. O! I miło mnie zaskoczyło. A. Tuż przy drodze. Nasi tu byli. Przed chwilą minąłem święty korzonek, ale niektóre grzybki są zbyt schowane, powiedzmy. O, ten właściwie ma dosyć już. Zbyt sprytnie są schowane. Skutecznie. Niemal niewidoczne. Idąc, proszę bardzo. Dopiero teraz widać czapkę, prawda? A tu jest teraz. I ładny. Piękny. Wiatr zaczyna wiać znów. Jest całkiem, całkiem chłodno. Ho, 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 ho. Dobre. Dobre. Go warto filmować. Borowik. Obok muchomor. Super. Prawda? A borowik bardzo ładny. Nasi tu byli dziś na pewno. Sporo korzonków ściętych ominąłem. Dwa borowiki miały tylko czapki czyste, a korzonki niestety trzony już zaczerwione. Mhm. A te urosły na środku drogi. Warto zabrać cały, ale nie uda mi się. Za twardy. Dobrze. Fajnie. Ależ niedziela udana.
Większych prawdziwków już nie znajdę, no, dlatego że, dlatego że dzisiaj byli w lesie grzybiarze, którzy je już po prostu zabrali. Tylko te ukryte zostały dla mnie. Aha. Borowik taki ładny, że aż żal go zrywać. Ale grzybiarz, grzybiarz ma taką paskudną naturę, że nie odpuści. Nie odpuści. No proszę. Warto było się wybrać po południu. Deszczyk zaczął padać, a ja trafiłem do prawdziwkowego raju. Naprawdę. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. I to wszystko to jest metr dwadzieścia może. W takim trójkącie fajnym są. Piąty. I jest szósty. I jest siódmy. Grzybki zbiorę. Właściwie tak. Zbierzemy. Uderza o kurtkę. I to taki, taki odgłos dziwny. Niesamowite rzeczy. Niesamowite, piękne. Będę do tego chętnie sam wracał. Jesienią, zimą. Twardziel. Mocno siedział. Że też tu nikogo dziś nie było. Tu na pewno nikogo nie było. Tu już jest troszeczkę dalej. Tak mi się wydaje, że chyba... Aha. Deszcz coraz mocniej pada. Tu mamy sześć i siedem. Łabędzie startują. Nie mogą się poderwać. Siedem, siedem, siedem i osiem. I osiem. Tu jest ósmy, a jaki fajny. Jest ósmy, nie, nie. Dziewiątego nie ominąłem. Jest tutaj, też go zabiorę.
Ósmy i dziewiąty. No dobrze, to jeszcze jednego i co? I będzie dyszka. Z tym, że los nie jest tak szczodry, żeby aż tyle dać. No bardzo dużo. Wspaniałe. Akurat tym prawdziwkom deszcz dobrze zrobił. Bardzo ładnie wyglądają mokre. Główeczki ciemne. Nawet są trzy. I trzy wyjąłem jednocześnie razem. Dobrze. Pięknie, pięknie. A pada coraz mocniej. Wygląda na to, że przestało padać. To dobrze. Nie chciałbym przemoknąć. Nie przygotowałem się na <laughs> deszcz. Na te grzybki też nie byłem gotowy. Grzybki. Bo tu jest jeden grzybek, a tu jest drugi grzybek. Już nie tak obficie. Jeszcze troszeczkę lasu zostało. Jeszcze są prawdziwki. A na końcu pokażę Państwu koźlarze, koźlarze mini, miniaturki. Jeden borowik, jeszcze będzie tylko jeden. Gdzieś tu jest, tak. Nawet nie wiem, czy będzie w porządku. Nie, ten już spleśniał. Cały spleśniał. Dobra, ale wyjąć go trzeba. No, rośnie nowy. Gdzież są te koźlarze? Tu gdzieś je widziałem. Ale teraz już ich, bardzo przepraszam, znajdę, znajdę, znajdę. Są. Są. Takie maleństwa. Przy tym jest mój palec, jest mniej, jest większy od tych grzybków. I deszcz przestał padać. Bardzo dobrze. Bo bym przemógł. Jestem nad wodą. Kaczki, łabędzie, łabędzie, grzybki, muchomory. Śliczne. Piękne muchomory. Śliczne. W sąsiedztwie borowik.
Cudowny. A w sąsiedztwie jeszcze jeden. Tyle, że zakamuflowany. A tu są nawet dwa. Pięknie. I ten. Dobrze. Ślicznie urosły. Tu gdzieś zgubiłem nożyk ostatnio. Może uda mi się znaleźć. To byłby szczęśliwy dzień. Mamy godzinę siedemnastą. Słońce ku zachodowi już się chyli. Tak można powiedzieć. A ja tutaj taką drogę teraz boczną, boczną w lesie skręciłem. Czasami jak jestem już trochę zmęczony, to się troszeczkę jąkam. Mówię niewyraźnie. To się zdarza. Bardzo przepraszam za to. Ale te dwa prawdziwki to nie wszystko. Dwa śliczne prawdziwki. Piękne. No w oddali widzę trzeciego. Ten trzeci jest jeszcze ładniejszy. I to wszystko przy drodze. I tą drogą chyba <laughs> muszę pójść. Skoro one tak tu ładnie rosną. Mimo że jest późna pora. Ale jeszcze. Jeszcze jest czas. Las zaskakuje. O, wspaniałe niedzielne popołudnie. Wspaniałe. Tego prawdziwka nie widziałem idąc. Teraz wracam tą drogą. A tak, jak mogłem go zobaczyć? Prawda? Och, dentysta jest potrzebny. Mhm. Niestety nie wyjmę go. Dlatego, że tu siedzi między, między dwoma korzeniami. Trudno, no trudno. Muszę urwać korzonek. Czyli trzon. Tak siedzi. Może jakoś go usunę stąd. Chciałbym, żeby niedługo urósł kolejny. Tak on tam, tam był pod, pod korzeniem. A, i teraz jest czysto. Za kilka dni będzie kolejny borowik. Przykro mi, że tak się złożyło, ale nie było szans. To tak jak ósemka wyjmowana, prawda, po kawałku.
Tu się z Państwem pożegnam. dwieście metrów jestem od szosy. Od szosy dwieście metrów. Niedziela. siedemnasta dwadzieścia. Chyba ostatni prawdziwek. Tak szybko chyba nie urosłeś, co? Był dobrze schowany. Tak wygląda. Za chwileczkę go dołożę, tylko usunę ziemię. To znalazłem dziś. I to jeszcze. I ten ładny, duży, bez czerwi jest. Będzie suszony. Fajnie, super było. Aha. Do widzenia. Miłego wieczoru.